Kolejna taka paczuszka. Mamy kartę eventową i to jest jakaś pani, ale to będzie pewnie podwójny walkout. Mamy Katoto na początku. A kto? Kto za Katoto? Kto za Katoto? Ktoś dobry, proszę. Ktoś dobry, bo dawno nic dobrego nie trafiłem. Valverde. Alisson! Ej! Alisson! Alisson na Gullita będzie git. Mamy jedną kartę, to jest pierwsza karta specjalna, którą trafiłem z tych paczek. A czy będzie kolejna? No niestety nie można sobie... O, jest kolejna! 89 Avila. Całkiem spoko. Gyökeres na początku z kampanii. De Gea. Fajny foder, nas, okej. I kto dalej? Wirus 91. Ja miałem go na tym samym miejscu. 5 razy 8, 6. Może event, mamy event. Co to jest? To jest De Bruyne. To jest De Bruyne. To jest De Bruyne. Także bardzo fajny foder ogólnie. A jaka będzie druga karta? No wiadomo, to może być overall niższy, może być wyższy. A jest to Alisson po raz kolejny. Dzięki za followka. Coman 9-1. Na Gullita byłoby fajnie. Schweinsteiger 8-9, raczej tak średnio. Miyama i fajne karty toty ogólnie. Jeżeli masz trochę gorszy skład, no to się przyda. A żeby było mało kontentu, mamy jeszcze ikonę u Piotrka, za co oczywiście dziękujemy. A co poleci z tej ikony? My też zaraz idziemy robić ikonę. Tylko tworzymy sobie paczki, więc Piotrek, możesz już lecieć. Też chyba masz dobrą obronę. Mamy Rasha. Mamy Buffona 9-1 i mamy Hadziego 8-9, także całkiem przyjemnie. Odsłaniamy od prawej strony. Oj, słaba fizyczność, ale może będzie to ktoś dobry. O, chyba Hadzi. No to nieźle, no to nieźle. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Może ktoś dobry. Fizyczność. O, Xavi. Nie, Scholes 99, a no tak, bo przecież Scholes ma podania. No i kto? Teraz pewnie Xavi będzie. Ta, Jezu, no tragedia. Ej, dobra, tragedia. Tak szczerze. Dobra, biorę Hadziego pod overall. Hadzi też na tym samym miejscu. Także całkiem śmiesznie. Mamy Crespo. No już wybierz, już wybieraj, bo tu nic nie będzie. Laudrup, wow. Po prostu wow. No tak się prezentuje mój obecny skład. Grałem 4-4-1-1, ale no nie grało mi się jakoś, w sensie grało mi się dobrze, ale uznałem, że 4-2-1-3. No i tak muszę wrócić do tej formacji, jeżeli bym chciał grać Gullitem. Tak? Mamy paczkę za 525 tysięcy. Zostaje mi 3000 monet na koncie. Polujemy na Nazario, głównie na foder, na Gullita, ale czy coś tutaj odda?
Proszę, żeby tu było coś dobrego. Pewnie na wstępie będzie coś no, gównianego. Mamy kartę winterową, czyli pewnie Mascherano. Podwójny walkout Mascherano. No chyba, że może jakiś Gullit. Fajnie by było, w sensie Gullit. Nazario. Ale jest to Eden Hazard 91. Fajna, fajna karta. Na ławkę. Na ławkę myślę, że git. W środku może być jeszcze Nazario. Wyżej ocenione karty. Camavinga! Chciałem Camavingę, co prawda no mam Gullita. Gdzie będę mieć Gullita. Xavi. Ale no szczerze, gdybym taką paczkę trafił tak z miesiąc temu, to byłbym bardzo zadowolony. No Kama nie jest jakimś super złym trafem, 300 tysięcy. Mamy Eden Hazarda. No pół miliona dalej kosztuje. Mieszana ikona u Saltiego, proszę bardzo. Proszę, żeby tu coś oddało, bo ostatnie ikony to jest syf. Po prostu to jest syf, taka jest prawda. Znowu dali te same. Riquelme, wow. Wow, Prince. Tak, wyjazdowy. Cole, wow. Znaczy, pod kątem foderu nie jest jakoś super źle, ale pod kątem wszystkiego innego to jest tragedia. I dziękuję bardzo za rajdzika. Skalpel, dzięki, będziesz na odcinku. <laughs> Dzięki, witam wszystkich. Pierwszy, o, Alex Remiro, bardzo fajnie. Dalej karta zimowa Wirus, on jest ciągle na tym samym miejscu. Jeden z czterech kampanii, już nawet szybko sobie odsłonimy, to i tak nic nie leci. Rolf 8-9, Laporte. Kolo Muani. No, o, teraz będziemy szukać kogoś pół godziny, no ale czy ja chcę trafić na cheatera? Dobra, teraz na pewno nie trafię na cheatera. Na pewno teraz nie trafię na cheatera. Trzeba sobie to powtarzać i na pewno na niego nie trafimy. Proszę, tylko nie cheater. No i nie wyświetlają się herby, to cheater. Pope. O. Czy ja naprawdę trafię na cheatera teraz? Przysięgam. Przysięgam, jeżeli ja trafię na cheatera teraz, to nie wiem. To na pewno jest cheater. To nie ma szans, że to jest cheater. To nie ma szans, że to nie jest cheater. Czy ja znowu przy bilansie 9-1 trafię na cheatera? Proszę bardzo, proszę bardzo, nie mogę sterować zawodnikami. Wow! I to jest normalny skład, no to już wiem, że cheater nie będzie. To już lepiej snajbota sobie ogarnąć i nikomu nie wadzić. No i patrz, trafiam na cheatera, a później trafiam na takiego ziomka, nie? Więc wszystko musi iść, nie? Wszystko musi iść źle, wszystko musi iść źle. Z byłym prosem, no to jeżeli jest prosem, tak wygląda bycie prosem, czyli lecisz sobie do boku i tyle, no to słuchaj, no to ja też jestem prosem, nie?
Słuchaj, no greedy. <laughs> Jaka k***a. I to jest ten pro player wasz z Wisły Płock. <laughs> Słuchaj, no dobra, jeżeli on się nad niepełnosprawnym dzieckiem znęca i robi greedy, no to <laughs> słuchaj. Ale combo. Mecz na cheatera, mecz na prosa. Znowu on? Nie już. O kurwa. Co to jest za skład, ty? O kurde, ty jakie zagranie! Ale zagrał mocno. Karny! Gdzie strzelać? Gdzie strzelać? Lewo góra. Nie, dobra, tak. <laughs> Yes! O, kolejny pro player. Kolejny, kolejny pro player. Kolejny pro player. Beka z was, widzowie. Kolejny pro player, dobra, nie chce mi się. Teraz na pewno nie trafię na cheatera, nie? Już bym wolał na prosa trafić. Myślałem, że im wina. Nie gadaj! No jaka kurwa, kto tak gra? Kto tak gra? Aha! Gram na cheatera! Gram na cheatera! Gram na cheatera! Patrz to, patrz to, patrz, patrz, gram na cheatera, patrz. Pokażę wam, jak się biega, pokażę wam, jak się fajnie biega, patrz. Fajnie biegam na sprincie? Fajnie biegam, patrz, na sprincie gram. Na sprincie. Wow! Patrz, fajnie chyba, co? Fajnie, wow, dwa razy cheater. <laughs> Patrz to, patrz, patrz to, ja pierdolę. <laughs> Nie, hit dwóch cheaterów i pro player. Ja pierdolę, kto da więcej, <laughs> kto da więcej? Wow, mecz o 10. wina po dwóch cheaterach i pro playerze. No. Na zielonym miało być, ale dobra. Jezu, wygraliśmy! Jezu, najgorsze FUT... Nie chcę nawet mówić o tym FUT Champions, nie? Nawet nie chcę nic mówić o tym FUT Champions. Wystarczy powiedzieć, że trafiliśmy dwa razy na cheatera i raz na byłego prosa. Tyle nam wystarczy. 10 winów. Harder, okej. Nic tu nie będzie, to można szybko przelecieć. Wow, kokczu. 90. Niesamowite nagrody. Dalej sobie otworzymy. Wow, <laughs> dobrze, że tego pika szybciej otworzyłem. Wydra 8-9. Wow. 20 razy 8 2 plus. No, kurde, Odegaard nie mogę być zły. No, fenomenalnie. Odegaard i Reiten. 10 razy 8 4. Czy było warto grać to FUT Champions? Zdecydowanie, zobaczmy, tutaj poleci. Jeden walkout z takiej paczki. Ej, fenomenalnie, tak szczerze. Po FUT Champions, które no nie było zbytnio owocne. Ale czy coś poleci, to jest pytanie, ja obstawiam, że nie.
Sawa 9-2, fajna ocena na Gullita, Van der Sar i Nedved. Wow, dobra, Sawy dawno nie widziałem, ale Sawa to też jest mój najlepszy traf z ikony. Na Gullita będzie, nie? Jedna z trzech ikon. No to już może być, ale no mamy Fodi. Sawy 92. Rasza, wow, czyli bardzo fajnie się zapowiada.